Здравствуйте, towarzysze, to Workers and Resources Soviet Republic. Tak, witam Was w tej gierce o pracownikach, robotnikach, zasobach i powstawianiu Sowieckiej Republiki. A w gierce spędziłem już sporo czasu, uważam, że naprawdę daje radę. No z tym, że ma przypadłości wieku przedszkolnego, jest cały czas w fazie produkcji, cały czas się update'uje i zmienia, ale ma dużo do zaoferowania, a jednocześnie jest dosyć wymagająca, inna od innych city builderów i nie ma samouczka, który by mógł nas przeprowadzić przez nią, dlatego może być dosyć niedostępna dla nowych graczy. Dlatego powstaje tutaj ten materiał. Nie będzie to jakiś super poradnik, aczkolwiek ja spędziłem sporo godzin nad nią, kilka razy zaczynałem grę, wiele razy przegrywałem, bankrutowałem, ale udało mi się odnieść sukces, tak żeby państwo funkcjonowało w tej socjalistycznej utopii. I chciałbym się podzielić tym, co się nauczyłem. Ja do tej pory grałem na mapie, która była pusta i sam budowałem. Teraz będę chciał z wami spróbować na mapie, na której są już miasta. Czy to się okaże łatwiejsze, czy trudniejsze, nie wiem. Jeżeli chodzi o ustawienia, tak jak tutaj widzicie, jest to zaludnienie domyślne. Ilość pieniędzy na start dużo. Nie potrafię jeszcze szybko sam zacząć zarabiać, dlatego jeszcze spróbujemy w ten sposób. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe jakby ustawienia, to będą takie dosyć wymagające, czyli zarządzanie energią będzie w budynkach i w pojazdach, czyli zarówno budynki muszą mieć zasilanie elektryczne, a pojazdy muszą się tankować. Cykl dnia i nocy jest włączony, czyli budynki nocą zużywają więcej prądu. Pożary budynków w normalny sposób. Wydarzenia globalne nie są w ogóle jeszcze dostępne w grze. Zanieczyszczenie włączone, czyli nie postawimy sobie fabryki w centrum miasta. Spróbujemy też od najstarszych czasów zacząć, od lat 60. Będzie to wiązało z tym, że będziemy mieli na początku dostępne tańsze, ale też i mniej pojemne pojazdy, więc zobaczymy, jak to się przełoży na rozgrywkę. Dostępność pojazdów zgodnie z datą produkcji i symulacja wykształcenia złożona, to znaczy, że będziemy musieli naszych pracowników szkolić i też na tym parę razy poległem, więc będę chciał na to zwrócić uwagę podczas rozgrywki. Więc zaczynamy wczytywanie i zaraz zobaczymy, gdzie to nas wyrzuci, gdzie sobie wybierzemy jakieś miejsce.
Dobrze, mamy mapę wczytaną. I tak, znaczy głównie gospodarkę będę opierał na rublach, mimo że mamy też dostępne dolary z NATO. Jednak gra jest nastawiona na walutę sowiecką. Za nią kupimy więcej rzeczy, kupimy więcej pojazdów, więc głównie na tym chcę się opierać. I musimy zacząć sobie od znalezienia jakiegoś miejsca dla nas. Jeżeli chodzi o miasto Leście, najczęściej jest spotykane jako to pierwsze do wyboru, ponieważ ma po pierwsze katedrę, ma kościół. Sowieci nie akceptują religii, dlatego w grze nie możemy budować kościołów. Na mapie, na której zaczynamy pusto, bez populacji, kościoła nigdy nie postawimy, nigdy go nie będziemy mieli. Natomiast na takie, gdzie już miasteczka istnieją, kościoły są, możemy z nich korzystać. Po drugie, miasto Leście jest największym miastem na mapie. Mamy tutaj listę pojazdów, budynków to nie. O, gdzieś tu było. Lista miast obszarów. O, cała mapa. Leście. Ponad 2000 mieszkańców jest w tym mieście. Także tak, jest to największe miasto, jakie jest na tej mapie, więc tutaj możemy najwięcej pozyskać pracowników na samym początek, nie budując naszych własnych bloków, więc powinno być trochę taniej na dzień dobry. W ogóle mamy już 2 stycznia, zapauzuję grę, niech ten czas nie leci. Więc myślę, że też tutaj jakby na tym mieście się skupimy i od niego zaczniemy. Nie gram też na czystej grze, w samej podstawce, że tak powiem. Zainstalowałem kilka modów, a dokładniej kilka budynków z modów. One są dostępne w osobnej kategorii. Nie uważam, żeby to były rzeczy jakoś szczytowane, mocno ułatwiające grę. Nie ze wszystkich korzystam, część ściągnąłem jako ciekawostkę do sprawdzenia. To, co jest fajnym rozwiązaniem, to na przykład stacja kolejowa, która jest większa od normalnej. Jest czterotorowa, więc możemy tutaj trochę lepiej sobie taką główną stację rozplanować i wyprowadzić z niej pociągi. Korzystam jeszcze, to się nazywa Farma V2, ale jest to po prostu zmodyfikowany nasz kołchoz, który może pomieścić większy park maszyn.
Uważam, że to nie jest jakieś mocne cheaterstwo i oszustwo, bo wiemy, że nasze polskie też PGR-y były olbrzymimi zakładami, tam były wielkie hektary pól i to, co więcej może pomieścić ten zmodyfikowany kołchoz, nie jest jakąś przesadą w stosunku do tego, co oferuje też podstawa. Dalej, wytwórnia biopaliwa. Jest, można ze zboża wytworzyć biopaliwo, które można rozwozić do naszych stacji benzynowych, żeby pojazdy z niego korzystały i tankowały, aczkolwiek jego produkcja jest bardzo droga. Dużo ziarna potrzeba, żeby wyprodukować bardzo mało paliwa, więc no, trzeba mieć naprawdę dobrze rozbudowane kołchozy działające, żeby to faktycznie było przydatne i coś mogło dać. Mam tu kilka budyneczków mieszkalnych, trochę innych niż te w grze. To, co jest fajne, to jest elektrownia olejowa. Mechanika gry tej nie pozwoliła jakby tego trochę inaczej rozwiązać, więc musimy do tej elektrowni dostarczyć bitumen, który produkujemy razem z paliwem z ropy naftowej. I na tym bitumenie możemy pozyskiwać energię elektryczną. Ściągnąłem kilka kościołów, ale nie używałem ich do tej pory, więc nie wiem, jak się sprawują, jak działają. Mamy taką trochę mniejszą stację, mniejszy przystanek autobusowy, żeby tak bardziej w drodze się zmieścił. I mamy silos, który ma więcej połączeń, a nie tylko jedno, że możemy gromadzić ziarno w silosie i rozesłać go do kilku fabryk, żeby z niego korzystały. Także no to jest chyba wszystko z tych zmodowanych budyneczków. To tak, zanim jeszcze zacznę coś robić, to jeszcze opowiem, jeżeli chodzi o mechanikę gry, jak w ogóle to wszystko rozplanować, bo z tym też jest często problem, tak? Mamy tutaj wersję gry, gdzie mamy zanieczyszczenia, to wpływa na naszych obywateli, więc nie możemy ich osiedlać zaraz przy fabrykach, musimy się bawić w dojazdy. I teraz jak sobie taki mieszkaniec socjalistycznego państwa myśli, jak on sobie planuje czas i dzień? Taki pracownik na pracę poświęca w ciągu dnia 8 godzin z doby, przez które pracuje, natomiast na dojazd do pracy może poświęcić maksymalnie 5 godzin w grze. W rzeczywistości to jest około 5 minut, trochę więcej niż 5 minut. Jak kiedyś mierzyłem autobus ze stoperem w ręku, wyszło mi nawet 5,45, ale to jest czas tam orientacyjny, więc no mniej więcej. Jeżeli w tym czasie swojej podróży od wyjścia z domu minie mu te 5 godzin w grze i do pracy nie dojedzie, nawet jeżeli w autobusie będzie mu brakowało 100 metrów do przystanku, to on z tego autobusu znika, teleportuje się z powrotem do domu. Po zakończeniu pracy pracownicy też po prostu się teleportują do domów. Autobusy jeżdżą pełne do fabryk, wracają zawsze puste. Nie ma, nie wiem, czy to się zmieni, nie ma mechaniki, w której pracownicy muszą do domu wrócić. Oni po zakończeniu pracy po prostu się teleportują.
I po teleportacji do domu potem spędzają czas wolny, w którym mogą się dostać do sklepu, zrobić zakupy, dostać się do lekarza, jeśli są chorzy, albo spędzić czas na rozrywce, na przykład na uprawianiu sportu lub wybraniu się do kina, jeżeli takie mają w zasięgu. Do wszystkich tych miejsc mogą wykorzystać komunikację miejską, żeby się dostać. Więc teraz tak, słowem wstępu tak by to wyglądało. Więc zacznijmy się rozglądać, co możemy tutaj teraz zrobić. Ja myślę, że też tutaj skorzystam z miasta Leście, aczkolwiek nie jest to jeszcze przesądzone. Ponieważ tak, podejrzę sobie mapę. Możemy ją sobie tutaj chwycić i powiększyć. I na mapce widzimy kształtowanie terenu, widzimy właśnie nasze miasta, jak to oto wygląda. I mamy podglądy na zasoby i surowce w ziemi, jakie są dostępne. Ja bym się skupił najpierw na ropie naftowej. Z powodu takiego, że możemy właśnie nią zasilić i tą elektrownię, którą mamy z modów ściągniętą, i będziemy mieli paliwo, które nam trochę jakby obniży koszty początkowe, że będziemy mogli tankować pojazdy swoim paliwem, a nie zamawiać go z zagranicy. Widzę, że tutaj mamy pokłady ropy naftowej w tym miejscu. Tutaj mamy malutkie miasteczko. Jeżeli tutaj zajrzymy do niego, Barahart. 300 osób w nim żyje sobie, ale jakbyśmy dostawili jakiś bloczek, no to może byśmy zwiększyli jego populację. Może warto z takiego miasteczka skorzystać. Tu mamy drugie miasto i Leście też jest niedaleko, więc możliwe, że jakieś połączenie byśmy mogli tutaj sobie zorganizować i tutaj stąd zacząć robić. Na początku jestem na pauzie, chcę sobie rozplanować tą podstawową infrastrukturę, którą musimy zrobić po prostu tylko i wyłącznie na podstawie gotówki, którą mamy na starcie. Dopiero potem będziemy coś zarabiać własnemu, bo będziemy mieli własne rzeczy. Pierwsze, co postawię, to jest przemysł budowlany, czyli biuro budowy. A, o tym jeszcze nie wspomniałem. Mamy biuro budowy takie tutaj dostępne normalnie w grze i mam też biuro budowy z moda. O, tu któryś mod się rozbudował, dodał mi nowe rzeczy, których nie miałem. Ciekawe, ale na razie pominę. Duże biuro konstrukcyjne. Myślę, że też nie jest to czymś oszukańczym. Może pokażę. Zwykłe biuro wygląda w ten sposób, jest takiej wielkości. Biuro z moda jest droższe, jest większe i po prostu mieści w sobie więcej pojazdów. Więc myślę, że to nie jest jakieś po prostu oszustwo. Stawiamy większy plac, trzymamy tam większy park maszyn i dzięki temu możemy szybciej budować, tak? Ale ja na razie pierwsze co zrobię, to postawię zwykłe biuro budowy w tym miejscu, bo tutaj chcemy rozpocząć naszą budowę.
Więc ustawiamy. Budujemy automatycznie za ruble. Niech oni go już postawią. A to dlatego, że chcę w nim zakupić. To będzie nasze biuro takie do ogarniania prac ziemnych. Czyli kupuję w nim spychacze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Połowę miejsca na spychacze, połowę miejsca na koparki. Ta koparka ma szybkość koparki 33, ta ma 22. Czyli to się wydaje mieć wyższy poziom, być szybsza, więc kupimy te koparki. W tym momencie możemy równać teren, co jest bardzo w tej grze ważne, za darmo. W tym momencie nie musimy już płacić za równanie terenu, tylko nasze koparki mogą to zrobić. Jedyne, co potrzebują, żeby to wszystko wykonać, to potrzebują jeszcze stacji benzynowej, do której będę na razie paliwo kupował, ale muszą się w nie zatankować, żeby móc po prostu ten teren nam równać. Więc mamy stację benzynową. Stacja benzynowa będzie kupowała sobie na razie paliwo z zagranicy. Niech sobie zatankują to. OK. I teraz będziemy mogli teren sobie równać za darmo. Żeby to zrobić, musimy odhaczyć automatyczną budowę. I w tym momencie możemy sobie teren, o, nasze kopareczki, ja tu przybliżę, żeby to było lepiej widać. Są nasze koparki, jeżdżą po terenie i ten teren gładzą. Więc tak, zobaczmy sobie w tym momencie ropa naftowa, kiwony. Gdzie my dokładnie tutaj mamy najlepsze złoża? Tutaj mamy ładne złoża. Więc postawimy jednego kiwona. Tu postawimy drugiego. Trzeciego. Czwartego. Piątego. Szóstego. I siódmego. Jeszcze to nam się zmieści w sumie ósmy. Ósmy, ósmy i mógłby być jeszcze dziewiąty. Bardzo chętnie gdzieś bym go ustawił. Może tutaj. O. Mamy 9 kiwonów. Musimy teraz to spiąć wszystko razem. Tutaj mamy budowę rurociągów. Musimy ustawić stację pomp, taka, która nam łączy kilka w jeden. Dodajmy.
Tutaj damy jedną. Tu raz, dwa, trzy. Tutaj raz, dwa, trzy. To tutaj damy drugą. No i tutaj dajmy trzecią. A tu będzie taka, która wszystkie te trzy nam złączy razem. Niech tak to wygląda. No i teraz musimy to połączyć. Przeszkadza nam wzgórze. Możemy to zbudować krótszymi odcinkami właśnie na wzgórzu i z powrotem na dół. Tutaj jest krótko, tutaj jest tak. Teraz tutaj dajmy tak, tak i tak. Tutaj połączenie w taki sposób. Rurociągi, tak jak mosty Q i E, możemy zmieniać ich wysokość, żeby przejść sobie nad drogą. Podłączamy. I teraz do tego naszego ostatniego zbiorczego ciągniemy wszystko. Ha! I tutaj mamy za długo. Ha, pytanie, czy uda się to trochę skrócić, albo tutaj to zburzymy. Dopóki nie klikniemy automatycznej odbudowy, to jest fajne, że to się nie zaczyna budować. Jesteśmy na pauzie, nie tracimy na to pieniędzy. To wszystko widzimy, te rurociągi są na biało i to jest tryb teraz jakby projektowania. Więc możemy sobie zrobić usunięcie rurociągów. Skasujmy je wszystkie. Usuńmy tutaj ten budynek. Tak. I postawmy sobie stację trochę bliżej. I zobaczymy, jak to teraz nam wyjdzie. Włączmy na chwilę. O, musiałem play włączyć, żeby nam ten plan zniknął, bo tak bym miał cały czas zajęty teren. I połączmy się teraz w ten sposób. Tu starczyło i teraz tutaj też powinno nam wystarczyć. Kolizja, czyli krótszym odcinkiem. O. Dobra, i tak nam się udało i nie straciliśmy nic z naszych pieniędzy na te poprawki i te przeróbki. Teraz postawimy jeszcze tutaj zbiornik, żeby ta ropa nam się gromadziła, a nie żeby wszystko nam stanęło, jak będzie pełno w rurach. Ustawmy tutaj sobie tak bliziutko. Podłącz... A, nie postawiło mi. Teraz mi postawiło. Było wcześniej na żółto i tylko wyrównało teren. Trzeba potem drugi raz kliknąć, żeby postawiło.
Więc w ten sposób się podpinamy i mamy jakby początek gotowy. Gdy rurociągi mamy wszystkie ustawione i nam się to wszystko podoba, klikamy na rozpoczęcie zaplanowanej budowy lub stawiamy ją od razu za ruble lub dolary. Ja w tym momencie już je od razu niech się budują. O, i w ten sposób po uruchomieniu gry już się tworzą. No i dodatkowo jeszcze, ponieważ byłem w trybie planowania, każdy z tych budynków jest w trybie budowania teraz przeze mnie moimi siłami, ale nie mam czym zbudować, dlatego każdy z nich kliknę, żeby sfinansować je gotówką. Niech przyjadą na specjaliści z materiałami z zagranicy i je zrobią. Dobrze, włączmy play, niech to od razu to, co kliknę, niech się robi. Buduj, buduj, zamknij. Tutaj budujemy. Zobaczymy, takie 9 kiwonów powinno nam na początek starczyć. Zobaczymy, jakie będzie zużycie. Najwyżej będziemy gdzieś jeszcze robić kolejne takie pole i dostarczać do rafinerii sobie tą ropę. Wszystko budujemy, budujemy. Drogę dojazdową, tak, to nam się też zrobiła. Ok. Wszystkie zbudowane. To włączmy sobie pauzę. I teraz tak, jeżeli mamy już to zrobione, to wybudujmy w takim razie rafinerię. Wybudujmy sobie rafinerię, która będzie nam tą ropę przetwarzała w bardzo fajne, nam potrzebne rzeczy. <laughs> Tylko jak to? Zupełnie mi ta droga tutaj nie pasuje w ten sposób, ale... Dobra, drogę dojazdową mogę mieć trochę naokoło. A tu mam chodniki, więc chodnikami... Właśnie, budynki nie muszą być podłączone drogą. Droga jest nam potrzebna, żeby na przykład zbudować, żeby był dojazd, ale do funkcjonowania jakby droga nie jest potrzebna. Sami pracownicy mogą chodzić po prostu chodnikami do niej, natomiast ulica będzie potrzebna, żeby dojechała na przykład straż pożarna, albo jeżeli będą ciężarówki przyjeżdżały do tego budynku, żeby coś z niego zabrać, wtedy potrzebujemy drogę. Ale jakby ona nie jest wymagana jako priorytet, więc możemy ją sobie ustawić gdzieś indziej. Tak, tutaj nie jest ona nam bardzo potrzebna, więc może być dojazd naokoło gdzieś od tyłu. I tutaj będzie wejście, a tutaj będą wyjścia. To myślę, że będzie w porządku.
Ok. To ustawmy ją tutaj. Mamy automatyczną budowę wyłączoną, więc w tym momencie jak przycisnę równanie terenu, kasa mi w ogóle nie leci, a nasze kopareczki teren wyrównują i możemy postawić. Podpinamy ją w tym momencie rurami do zbiornika. Tak, zbuduj i tutaj też zbuduj. I po drugiej stronie ulicy postawimy sobie dwa zbiorniki na nasze produkty gotowe. Na nasze gotowe produkty. Czyli postawimy jeden zbiornik na paliwo. Drugi zbiornik postawimy na naszą masę bitumiczną. I teraz rurki. Pójdziemy sobie w górę przez ulicę. I tutaj w górę przez ulicę. Budujemy, budujemy i budujemy. W tym zbiorniku będzie nam napływała tylko i wyłącznie ropa naftowa, więc to jakby nie musimy nic ustawiać, będzie się magazynowała ropa. Natomiast w tych dwóch będzie to się wybierało domyślnie i niestety miałem takie przypadki, gdzie w dwóch zbiornikach zaczęła na przykład zbierać się masa bitumiczna, a paliwo w ogóle. I miałem z tym problem. Dlatego tutaj trzeba na początku, żeby nie mieć takiego kłopotu, w tym lewym robimy paliwo, w tym prawym robimy sobie masę bitumiczną. I nic innego nam to nie wpłynie, bo płynów nie możemy ze sobą mieszać. Zróbmy jeszcze sobie ścieżkę pod tymi rurociągami. No, przepuścisz mnie? Przepuścisz, dobrze. Zrobimy tutaj i puśćmy też w ten sposób, żeby było trochę bliżej z wioski na skróty, żeby też mogli sobie tutaj z tych domków już przychodzić do pracy i sobie w tej rafinerii pracować, bo nie mają daleko. Jak sobie klikniemy i podejrzymy na zasięg, no to te domki są tutaj blisko, więc kilku tych pracowników będą mogli sobie przychodzić. Albo jeśli ich zaznaczymy, możemy powiedzieć, że będą musieli tutaj przychodzić. Na dzień dobry. Dobrze, to w tym odcinku jeszcze postawmy sobie tą naszą elektrownię.
Gdzie ona tutaj była? Bitumen. Wejście mamy z tej strony, czyli tak nam będzie bardzo na rękę. Elektrownia od razu nam będzie to wszystko zasilać, przynajmniej tutaj tą okolicę najbliższą. Tylko do niej nie będziemy mieli w tym miejscu pracowników, więc może ją... Trudno, ta wioska będzie miała gorsze trochę warunki do życia. Ale tak, postawimy elektrownię trochę bliżej miasta, będzie fajnie, a tu trudno, tych paru mieszkańców poświęcimy dla dobra całego społeczeństwa i narodu. I ustawione. I tak samo to budujemy. To jest może mniej wygodne i dłuższe, ale pomaga naprawdę zaoszczędzić dużo pieniędzy, bo nie klikniemy niczego przez przypadek, to się nie buduje od razu, jeżeli musimy wprowadzić poprawki, to nie tracimy tych pieniędzy, więc jest to dużo bezpieczniejszy tryb budowania, nie automatyczny, tylko klikanie wszystkiego jakby osobno, pojedynczo. I tutaj dojście, proszę bardzo, o, te domki będą mogły nam tu pracować, więc jeżeli nam coś padnie, autobus nie dojedzie, to nie jest tak, że elektrownia zostanie bez niczego, tylko jest tych paru pracowników, którzy są w okolicy i zawsze będą mogli przyjść, generatory uruchomić, żeby ten prąd jakoś tam przewodami leciał. Także dokończmy jeszcze. O, nie stąd wyjście, stąd wyjście. Zbyt długi, czyli musimy po drodze postawić pompę, wszystko jedno którą, bo tu będzie tylko jedno połączenie. Damy ją gdzieś tutaj w połowie drogi i rurką lecimy do niej, do elektrowni, żeby ładować nasz olej opałowy. Wiem, że to nie jest do końca olej, tylko masa bitumiczna, aczkolwiek tak jak to moderator tworząc to napisał, w procesie produkcji jest to związek najbardziej podobny po prostu do oleju opałowego, dlatego można to powiązać, a niestety nie pozwala na razie mechanika stworzyć jakby trzeciego rodzaju paliwa wytwarzanego w rafinerii. Więc budujmy tą pompę. I jakby sam początek mamy zaplanowany. Więc myślę, że na dzisiaj to tyle. W następnym odcinku będziemy dalej rozwijać tutaj nasze państewko i będę Wam pokazywał, jak to, mam nadzieję, że będę Wam pokazywał, jak to dobrze wszystko poprowadzić, żeby to wszystko działało. Także dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć!